Aha, dobra, to się nagrywa. Dobra, cześć kochani. Dzisiaj nagrywamy, jak narysować ładny rysunek realistyczny z Wildcrafta i zaczynamy. No wiecie, to jest trochę oszukaństwo, no bo wiecie, rysujecie takie coś. Majka, będziesz mogła skorzystać z tego tutorialu. No wiecie, to jest takie trochę oszukaństwo.
Aha.
Kochani, mogę wam to powiedzieć, dobrą informację, że będzie niedługo odcinek z aktualizacji i będzie on bez głosu. A więc tylko będzie pewna muzyczka w tle, którą ja lubię. No, ja zawsze puszczam piosenki, które ja lubię, ale Majka to nie będzie ta piosenka co zawsze.
No.
A więc, kochani, szykujcie się, bo to nie będzie taka piosenka co zawsze.
Aha.
A więc
Majka zawsze puszcza jaką piosenkę, to
co ja ją lubię. Teraz akurat, kochani, robię rysia, ale wy możecie zupełnie inne zwierzę, jakie chcecie. Możecie nawet krokodyla tak zrobić, jak chcecie.
Pet krokodyl.
No tak, był pet krokodyl już. W tej aktualizacji, którą robię, będzie pet hiena.
A.
Polecam.
Pet hiena?
No, bo w końcu tak jest zawsze co aktualizacja. To jest tak zawsze. Bo wtedy była dodana niby hiena. No dobra, nie spoilerujemy wam moich filmów. Aha, nie mamy już tego rysia obrysowanego. No i proszę. Majka, odezwij się, bo ty się nawet w ogóle nie przywitałaś.
Aha.
Polecam.
To tak. Ja tylko, że ja byłam zapatrzona.
Teraz możemy właśnie narysować szczegóły. No i taki to w sumie trik. Jeszcze wam pokażę, jak to kończę. No i skończymy nagrywać.
To ja wam może nie będę przeszkadzać, wy tam sobie rysujcie.
No to przecież możesz gadać.
Tak, ale nie chcę wam przeszkadzać.
Przecież możesz przeszkadzać, mi nie przeszkadzasz.
Aha.
Tutaj mamy...
Ale ja wolę być.
Powiedzmy, że ten ryż będzie taki... Po prostu robię tak po prostu, żeby nie było nawet ładnie, tylko chcę pokazać na odcinku. No wiecie, żebyście umieli, żebyście się chwalili, że umiecie ładnie rysować. No a to jest, kochani, proste. Wystarczy tak właśnie zrobić. To jest bardzo proste. Nawet pięciolatek by tak potrafił.
Naprawdę?
No, zobaczysz Majka na odcinku. No i jeszcze można narysować, jak na przykład on gdzieś stoi. Pokażę wam moje kilka rysunków takich. No po prostu takie coś.
No, ty to bardzo ładnie.
Dobra, ja jestem z powrotem i pokażę wam właśnie moje wszystkie rysunki takie. To nie jest akurat taki rysunek, to jest po prostu wilczek. No takie rysunki moje. Wszystkie to są. No i ten. No to ja się z wami żegnam. Pa!